Chciałabym powiedzieć coś o sobie, bo pewnie są tu osoby, które mnie nie znają, więc warto się przedstawić. Ja jestem Angelika Polak i jestem nauczycielką w kursach Konkret. Prowadzę właśnie kursy z języka polskiego, które są oczywiście indywidualne. Jest to poziom podstawowy, jak i rozszerzony. I ja od lat pomagam maturzystom zdobyć właśnie bardzo dobre wyniki na maturze, a szczerze Wam powiem, że kiedyś, kilka lat temu, zanim w ogóle podjęłam się nauki kogoś, nie pomyślałam o tym, że będę kiedyś korepetytorką, że będę komuś pomagać w języku polskim i powiedziałabym, że to też jest kwestia przypadku. Tak jak jest z kolejną tutaj rzeczą, o której chciałabym tutaj Wam powiedzieć, ponieważ hobbystycznie bym powiedziała, uczę też języka polskiego jako obcego. I co to znaczy? Po prostu zauważyłam też, że fajnie uczy się polskiego kogoś, kto tego polskiego nie zna. Należę do takiego zespołu, który nazywa się Kolektor, który w tamtym roku otrzymał grant na projekt, nad którym pracowałyśmy całą naszą grupą pod nazwą Powoli, ponownie po polsku, czyli jak komunikować się z uczniem cudzoziemskim w czasie zajęć lekcyjnych, bo też tutaj chciałabym być takim wsparciem dla osób, które zdają maturę z języka polskiego, a nie są z Polski, są obcokrajowcami. No i miałam już takie osoby i aktualnie też prowadzę, więc to nie jest tak, że uczymy się takich typowych regułek na języku polskim, tylko staram się też pomagać tym osobom, dla których no, nie jest to pierwszy język, nie jest to język natywny. I tutaj też dałam kontakt do siebie, gdyby ktoś chciał podpytać, może nie zdążę odpowiedzieć na mojej prelekcji, albo ze mną się skontaktować i spotkać online, no to też tutaj zostawiłam numer telefonu, można też pisać na maila. No i dalej, jak ja w zasadzie pomagam maturzystom osiągnąć ten sukces? Po pierwsze, zapraszam na taką lekcję próbną, gdzie możemy się poznać, gdzie możemy porozmawiać o tym, jakie ma dany uczeń problemy, albo co by chciał poprawić, albo jakie tutaj chciałby rzeczy jeszcze poznać, bo powiedzmy na języku polskim w szkole tego nie miał. Więc na takiej lekcji próbnej pokazuję, jak ja działam, jaką ja mam formułę i czy w ogóle tej osobie się spodoba. A z doświadczenia Wam powiem, że każdemu się tutaj podoba. No i robimy sobie takie przykładowe zadania maturalne. No i też gdzieś tam rozwiewam jakieś wątpliwości. To jest niby tylko 30 minut, jest to dosyć intensywne, ale też nie ma tutaj zbyt dużo wielu informacji, żeby uczeń był przeciążony. Potem, jeżeli zdecyduje się na pracę ze mną, no to po pierwszej lekcji tworzę indywidualny plan pracy dla każdego ucznia, więc ja podchodzę do każdego osobiście, indywidualnie, Patrzę na jego potrzeby, sprawdzam, czego on tutaj potrzebuje, o czym by chciał jednak ze mną porozmawiać, czego się nauczyć, bo każdy jest inny, prawda? Jeden będzie czuł się dobrze w maturze ustnej, bo z wypowiedzią nie ma problemu, natomiast gorzej będzie z napisaniem, przelać po prostu tych myśli na papier, bo powiedzmy nie zna jakichś takich łatwych chwytów, które ja gdzieś polecam. No i oczywiście już na samych zajęciach wykonujemy zadanie egzaminacyjne, ale nie na tym to się kończy tak naprawdę, ponieważ język polski, matura z języka polskiego to nie jest tylko ten test historyczno-literacki, który mieliście okazję poznać dzięki pani Monice, to jest też język polski w użyciu, prawda? Tam czytamy dwa artykuły, też odpowiadamy na pytania i musimy napisać notatkę syntetyzującą, która bywa problematyczna, chociaż mimo tego, że wydaje się taka prosta, ponieważ jest krótka. No i jak widzicie tutaj uczniowie są zadowoleni. W tamtym roku pracowałam z różnymi osobami. Osoba, która chciała podejść do rozszerzenia, która chciała tylko podstawę. I tutaj pierwszy przykład z góry. I to jest właśnie Julia, która była obeznana w literaturze, czytała dużo książek, ale nie wiedziała, czy dobrze pisze wypracowanie, więc tutaj zwróciła się ze mną z prośbą o to, czy możemy ćwiczyć sobie wypracowanie maturalne, bo ona po prostu nie wie, jak się za to zabrać, chociaż wie dużo. Ja jej wskazałam po prostu parę chwytów, parę takich formułek, które można wykorzystać i to, w jaki sposób w ogóle pisze się maturę na poziomie rozszerzonym. I udało jej się uzyskać 97% z rozszerzenia. Sama była tutaj zdziwiona. Inne osoby, jak widzicie tutaj powyżej 80% z podstawy i bardzo często dostawałam też wiadomości, że gdyby nie te zajęcia, to nie czuliby się tak pewnie w maturze i na pewno by tak dobrze nie napisali tej matury. Dobrze, i przejdźmy sobie dalej. Jaki jest plan na dzisiejszą prelekcję? Oczywiście wprowadzę Was w to, o czym chciałabym dzisiaj porozmawiać. Zwrócę uwagę na to, jak ważna jest teza, co się dzieje, kiedy za dużo używamy tych samych słów, czyli powtórzeń. Następnie przejdziemy sobie na taką interpunkcyjną przygodę i zakończymy to spójnością, czyli jak łatwo można uspójnić naszą wypowiedź. I tutaj też ja jestem za tymi słowami, które pani Monika Stolarczyk mówiła, że tak naprawdę każdy może napisać dobre wypracowanie. Nieważne, czy ktoś jest humanistą, czy ktoś jest dobry z matematyki, z fizyki. Wystarczy poznać pewne właśnie reguły, pewne chwyty, które można wykorzystać podczas pisania wypracowania czy odpowiadania na zadania z testu historyczno-literackiego. I przechodząc właśnie do pierwszej kwestii, czyli wprowadzenia, to moja pierwsza rada to praktykowanie pisania wypracowania, ponieważ bez tego nie pójdziemy gdzieś dalej. Błędy są popełniane przez maturzystów w różnorodny sposób i mają różne przyczyny. Może to być brak doświadczenia, ponieważ właśnie mało piszemy, albo też nauczyciel na lekcji nie przekazał nam, jak dokładnie powinno wyglądać to wypracowanie, bo takie osoby też u mnie się zdarzały na lekcji. Jest też presja czasu. Co to znaczy? Tutaj ja rozumiem to dwojako. To znaczy presja czasu, ponieważ zbliża nam się ta matura, prawda? I im bliżej matury, tym bardziej się stresujemy, ale też na egzaminie sobie myślimy, co jeśli nie zdążę. Tu zapewniam Was, że matura z języka polskiego daje nam tyle czasu, że naprawdę go starczy. Jest też brak planu jak pracować, przygotowując się do matury i brak planu, jak miałoby wyglądać szkielet naszego wypracowania. I ostatnia taka rzecz, czyli niedostosowanie się do wytycznych CKE. I ja tutaj pisząc właśnie to ostatnie sformułowanie, miałam na myśli to, że uczeń, wychodzę z takiego założenia, że jeżeli uczeń nie wie, co powinien napisać i jakich błędów nie powinien popełniać, to też nie wie, jak zacząć, więc bardzo często my też omawiamy sobie, czego CKE od nas wymaga, jeżeli chodzi o wypracowanie. I właśnie pierwszy nasz problem, czyli teza. Teza jest sercem wypracowania. Tutaj wzięłam na warsztat jeden temat, ale paru moich uczniów. Za ich pozwoleniem tutaj pokazuję Wam kawałki ich wypracowań, bo to nie jest wypracowanie jednego ucznia, tylko mamy będą pokazane różne wypracowania różnych uczniów na ten sam temat. I patrząc na ten wstęp, myślimy sobie, że nic tutaj nie ma niepokojącego, prawda? Ale wczytajmy się. Pozwólcie, że Wam tutaj przeczytam. Temat. Wolna wola człowieka czy siły od niego niezależne? Co decyduje o ludzkim życiu? Ktoś napisał. Od samego początku zmagamy się z wyborami. Już od najmłodszych lat uczymy się rozróżniać, co jest właściwe, a co nieodpowiednie, aby w dorosłym życiu podejmować mądre decyzje. Natomiast siły niezależne od nas są częstym motywem, który spotyka się w literaturze. I tutaj trzeba sobie zadać pytanie, czy ta teza tutaj jest. I jak myślicie, tutaj pytanie do Was, czy po przeczytaniu tego przeze mnie na głos, czy teraz jak sobie przeczytacie, czy widzicie tutaj tą tezę, tak czy nie? Nie, właśnie Martyna pisze, że tej tezy nie ma i to jest nasza pierwsza pułapka, no bo bez tezy nie pójdziemy dalej. Teza jest potrzebna, żeby egzaminator mógł sprawdzić, że faktycznie idziemy w tą stronę, że mówimy o tym, co my myślimy. Być może ta osoba tutaj chciała postawić tą tezę, myślała, że wystarczy to, co napisze. Niestety scharakteryzowała tylko, czym jest wolna wola i czym są siły niezależne. To jest niestety za mało. I po konsultacji doszłyśmy do wniosku, że trzeba ciut zmienić, bo po rozmowie z tą uczennicą wyszło, że ona jest za tym, że to wolna wola człowieka jest tutaj decydującą rzeczą w ludzkim życiu, więc zabrałyśmy ostatnie zdanie, które mówiło o tym, że ten motyw jest znany i tutaj zaproponowała takie zdanie. Z pewnością można stwierdzić, że to wolna wola człowieka kształtuje ludzkie życie. I jak widzicie, jest tutaj na końcu ta teza. Moja propozycja jest taka, żeby właśnie tą tezę tak postawić na końcu, że my od tego później następne akapity zaczniemy. I to jest właśnie pierwsza taka pułapka. Pamiętajcie, zapamiętajcie to sobie, że teza jest sercem tego naszego wypracowania. Bez tego ani rusz nie pójdziemy dalej. Przechodząc do kolejnej kwestii, czyli do powtórzeń. Ja mam wrażenie niekiedy, jak czytam wypracowania, że uczniowie próbują mnie zahipnotyzować. I o co chodzi? Tutaj znowu patrzymy sobie na tekst, nic nie ma takiego przerażającego. Wygląda to schludnie, ładnie, prawda? Też są ciekawe słowa tutaj użyte, ale niestety, spójrzcie, ja tutaj pozwoliłam sobie wyznaczyć, co się wydarzyło w tym akapicie. Zaznaczyłam powtórzenia. Ich jest tutaj dużo. W momencie, kiedy tutaj ciemniejszym kolorem wyszczególniłam, wytłuściłam, gdzie są te powtórzenia, to już niestety nie wygląda to tak schludnie, jakbyśmy chcieli, prawda? I co jest ważne? Ważne jest właśnie czytanie ponowne tego. I okej, ktoś by powiedział, no mamy tutaj tylko w tym akapicie takie błędy. Ale z reguły i z doświadczenia Wam tutaj powiem, że jeżeli uczeń już w jednym akapicie popełnia błędy, popełnia właśnie błędy w postaci powtórzeń, no to istnieje duże prawdopodobieństwo, że w całym arkuszu też to będzie tak wyglądać, ponieważ nie ma rozszerzonego zasobu słownictwa, więc już widzimy, że tutaj trzeba nad czymś popracować, prawda? Ale też nie chcę Was załamywać, no bo ileż ja tutaj wyznaczyłam słów, które się powtarzają dużo, ale powtórzony dokładnie ten sam błąd liczy się jako jeden błąd. To znaczy, jeżeli widzimy tutaj słowo człowiek kilkukrotnie, to to jest jeden błąd, więc mamy jeden błąd dopiero tutaj powiedzmy wpisany. Więc tak naprawdę tutaj tak teraz, z tego co pamiętam, były chyba 4 błędy. Niby nie tak dużo, ale jeżeli okazałoby się, że w całym wypracowaniu tak jest, no to już troszkę jest niepokojące, no i tracimy tak naprawdę punkty. I nawet z takiego krótkiego tekstu możemy sobie wyciągnąć jakiś wniosek, to znaczy, że warto nie nadużywać słowa człowiek, tylko szukamy sobie synonimów. I to jest taka propozycja ode mnie, założyć sobie jakiś słowniczek synonimów. Ja taki miałam cały czas, jak przygotowywałam się do matury i wpisywałam sobie jakieś słowa i dawałam do tego synonimy. Ja ogólnie jestem wielką fanką słowników, lubię sobie przeglądać te słowniki i poznawać nowe słowa.
Dlatego dla mnie to nie było jakimś większym wyzwaniem, ale myślę, że to nie jest nic takiego trudnego, żeby właśnie założyć sobie zeszyt, czy na końcu naszego zeszytu do języka polskiego wypisywać sobie synonimy. I dalej, tutaj już mamy zdanie po zmianie. Zniwelowałam, zaproponowałam, jak to może wyglądać. Oczywiście poprosiłam moją uczennicę o to, żeby sama poprawiła, bo to nie chodzi o to, że dostaję wypracowanie i ja wysyłam poprawione, tylko zwracam uwagę, jakie są błędy i poniekąd wymuszam na uczniu, żeby sam doszedł do tego, jaki błąd popełnił i dlaczego. Ponieważ właśnie uczenie się na własnych błędach jest bardzo efektywne. I dlatego też ważne jest kilkukrotne przeczytanie pracy przed oddaniem. Tutaj mówię o pracy przed oddaniem właśnie, czy do mnie do sprawdzenia, czy na lekcji języka polskiego, czy już na samym egzaminie, tak? Jeżeli pracujemy sobie sami w domowym zaciszu, nie ma kto nam sprawdzić, zapytajcie przyjaciół, może ktoś ze znajomych chciałby to sprawdzić, bo fajna jest właśnie taka rzecz, żeby ktoś inny spojrzał też na to, w jaki sposób piszemy. Wspólna praca daje efekty. Ja już nieraz tak robiłam, pisząc jakieś prace na studia, że pytałam nawet moich dwóch koleżanek, żeby po prostu spojrzały na to, sprawdziły, bo ja mogę nie widzieć błędów, które gdzieś tam notorycznie popełniam, bo uważam, że to nie jest błąd. Wykorzystujcie też maksymalnie swój czas. Jak już mówiłam, tego czasu jest na tyle, że po przeczytaniu, po napisaniu całej pracy możecie sobie jeszcze raz przeczytać na spokojnie tą pracę. Tutaj to Wam zapewniam, jeżeli będziecie mieli właśnie zaplanowaną tą pracę i wiecie, do czego się odwołać, co napisać. Najlepiej tutaj ja proponuję moim uczniom, że jeżeli napiszą jeden akapit, niech to przeczytają jeszcze raz. Co jest jeszcze ważne? Jak ja pracuję z moimi uczniami? Mówiłam, że robimy też zadania egzaminacyjne z tej strony zadań testu historyczno-literackiego, prawda? Tam też należy udzielać odpowiedzi. I w tym momencie ja tutaj też zwracam uwagę na te powtórzenia, więc proszę o odpowiadanie w miarę takim, w miarę dobrym językiem, to znaczy, żeby też nie używać tam powtórzeń, ponieważ wyuczymy w sobie taką rzecz, żeby no nawet tutaj w krótkim zdaniu nie robić powtórzeń, czy mamy napisać na jedno, na dwa zdania, to też po prostu nam pomoże zapamiętać, że okej, piszę, nie robię powtórzeń, czytam jeszcze raz to, co napisałem, napisałam. I kolejna bardzo ciekawa i mi się wydaje, że dosyć ciężka kwestia to interpunkcja, ponieważ to jest druga rzecz, która jest najczęściej popełniana przez uczniów i jak zwykle tutaj powtarzam, mówię o tym z własnego doświadczenia, ponieważ właśnie miałam okazję sprawdzać dużą ilość tych prac. I znowu to samo, patrzymy na to, Nie ma nic niepokojącego w tym wypracowaniu, prawda? Edyp opuszcza Korynt w obawie przed spełnieniem przepowiedni, gdyż myśli, że tam są jego rodzice. W trakcie podróży wdaje się w bójkę i nieświadomie zabija swojego ojca, przez co spełnia się pierwsza część przepowiedni, od której próbował uciec. Widzicie, tutaj próbuję w ogóle czytać tak, jakby to było na jednym wydechu, ponieważ tu przecinków nie ma. I dalej, kiedy dociera w okolice Teb, rozwiązuje zagadkę Sfinksa, który zabija tych, co nie znają na nią odpowiedzi. W nagrodę otrzymuje rękę Jokasty, własnej matki i zostaje władcą Teb. Przepowiednia się wypełniła, a bohaterowie ponieśli klęskę. Pewnie tutaj spora część osób z Was już wyłapała, gdzie są te błędy interpunkcyjne i to są najczęściej błędy związane z brakiem przecinka. Kropki to uczniowie wstawiają, bardziej tutaj interpunkcja czy pisanie tytułów w cudzysłowie. I to są właśnie te rzeczy. No i znowu tutaj pokazuję Wam, jak to powinno w finalnej wersji wyglądać, ale też nie jest tak, że ja uczniowi poprawiam te błędy tak samo, tylko zaznaczam innym kolorem i pytam się, co tu jest nie tak. Podpowiem Ci, że coś z interpunkcją. No i uczeń musi sam wymyślić, gdzie tu popełnił błąd. Tu już dałam finalną wersję tego, gdzie powinny pojawić się te przecinki i wygląda to znacznie lepiej. No i znowu wracamy do tego, że naprawdę trzeba czytać jeszcze raz to, co my napiszemy, bo wyłapiemy zdecydowanie te punkty, więc nie róbcie tak, że piszecie wypracowanie i od razu oddajecie, bo chcecie mieć to z głowy. Dajcie sobie czas, jeżeli ten czas jest i sprawdźcie, szukajcie tych błędów, no bo tracimy tak naprawdę punkty. I tutaj też na dole wypisałam, jak to jest z punktacją, jeżeli chodzi o interpunkcję. Jeżeli praca jest bezbłędna albo zawiera do 8 błędów, to macie nadal maksymalną ilość punktów, czyli 2. Jeżeli praca zawiera od 9 do 16 błędów, interpunkcyjnych oczywiście, to jest 1 błąd. Jeżeli już więcej, 17 i więcej, no to niestety jest 0 punktów. I co w tej chwili? No właśnie znowu to samo, mamy jeden akapit, jeżeli w jednym akapicie mamy tyle błędów, no to w kolejnych też tak może się pojawić to. Tu już nie mówię o rzeczach takich, że stawiamy przecinek przed gdyż, że, ponieważ, który, bo to są takie rzeczy, które łatwo można zapamiętać podczas pisania czy mojego ciągłego zwracania na to uwagę, ale mój taki protip, który się sprawdza, to znaczy patrzcie, ile macie czasowników w zdaniu. Jeżeli w zdaniu są dwa czasowniki, to na pewno musi być jeden przecinek. Jeżeli są trzy czasowniki, no to dwa przecinki. No i tak to się zwiększa i faktycznie to tutaj działa. Sprawdźmy sobie nawet tutaj jedno zdanie drugie. W trakcie podróży wdaje się w bójkę, nieświadomie zabija swojego ojca. No i zobaczcie, zamiast przecinka mamy i, więc tutaj on nam ratuje sytuację, przez co spełnia się pierwsza część przepowiedni, więc mamy tutaj wdaje się, zabija, spełnia, więc powinien się gdzieś pojawić przecinek. No i też jakbyśmy czytali na głos, to robimy oddech tak automatycznie w pewnych momentach. Więc to są te ważne kwestie, o których należy pamiętać, jeżeli chodzi o interpunkcję. I dalej, mówiłam też o spójności, tak? Tutaj już nie chciałam podawać przykładów, żeby Was nie przerażać ilością tekstu, jaki tutaj chciałam zaproponować, tylko tu zaproponować, jak można poprawić swoją spójność, bo to jest kolejna taka pułapka, na którą można się złapać, ponieważ uczniowie nie zwracają na to uwagi. Powiedzmy, że udało nam się napisać wstęp. No i co dalej? Udało nam się też napisać pierwszy akapit o lekturze obowiązkowej, ale musimy jeszcze dodać kontekst, prawda? Ten kontekst jest wymagany, więc warto zacząć właśnie w ten sposób, czy akapit, czy właśnie w tym samym akapicie napisać, nawiązując do tematu, czy podobne miejsce, albo innym bohaterem, który również, jeżeli opisujemy jakiś problem danego bohatera. No i w tym momencie mamy taką gładką drogę do wprowadzenia jakiegoś kontekstu. A co między zdaniami? Warto używać takich słów jak natomiast, ponadto, dlatego, w rezultacie, w porównaniu do, czy następnie, jeżeli chcemy coś tam opowiedzieć o danej sytuacji, tylko pamiętajcie, nie streszczamy lektury, tylko piszemy o najważniejszych sytuacjach. No i jeszcze bardzo ważna rzecz, czyli podsumowanie, o którym nie mówiłam do tej pory. Miałam taką sytuację mojej jednej uczennicy, która napisała świetnie wypracowanie, bo miała napisać o nawiązaniach w literaturze współczesnej do antyku i do Biblii. Po prostu mi się to czytało super, tak? Byłam zachwycona i doszło do podsumowania. Oczywiście podsumowała to, co napisała, ale dodała tam wiersz, o którym wcześniej nie mówiła. Powołała się na wiersz, który oczywiście był zgodny z jej myśleniem. Niestety on nie ma racji bytu w podsumowaniu, no bo wcześniej o tym nie mówiła. On powinien pojawić się gdzieś wcześniej, w ramach może wstępu, w ramach może innego kontekstu. Niestety tam nie pasował. My w podsumowaniu piszemy nasze wnioski końcowe, patrzymy tak naprawdę, co udało nam się osiągnąć, co wyciągnęliśmy z tego wszystkiego, więc możemy użyć takich wyrażeń jak nie ma wątpliwości, że, czyli standardowo podsumowując, albo przywołane sytuacje. I to są takie wyrażenia, które naprawdę pomogą tutaj Wam napisać zadowalająco tą rozprawkę.
Ale co jest najważniejsze, właśnie to, przechodząc już do podsumowania, tak tematycznie, że to praktyka czyni mistrza, że mimo wszystko, jeżeli nie będziemy pisać tych wypracowań, jeżeli nie będziemy nabywać nowych umiejętności, czy pracować systematycznie sami, czy też z nauczycielem, no to niestety może nam się nie powieść. Zachęcam po prostu do takiego pisania tych wypracowań, nawet jeżeli to by było tylko napisanie samego wstępu, albo po prostu ustalamy sobie, że okej, no to w tym tygodniu ćwiczę sobie pisanie wstępów, biorę sobie różne tematy i piszę sobie wstępy, ponieważ wstęp daje już nam taką, otwiera nam drogę do tego, co możemy dalej napisać. I właśnie to, o czym nam mówiły też poprzednie prelegentki, czyli uczyć się na własnych błędach, ja się z tym zgadzam, uczenie się na własnych błędach też jest efektywne. Więc ja tutaj podpisuję się pod wszystkim, co było powiedziane przez poprzedniczki.